Ile razy ty w swoim życiu miałeś tak, że spojrzałeś na konto i było zero?
Wiele.
Jak sobie radziłeś wtedy? No jesteś na turnieju, łapały cię takie sytuacje, że kurde, no.
Kurde, i to ile razy, nie?
No.
Ale no co, no.
Jakiś telefon do taty, telefon do, nie wiem, jakaś pożyczka od kumpla.
Było, nawet nie tylko od kumpla, potem już...
No ale chwilówek nie brałeś.
Nie, chwilówki nie, ale wiesz, są takie, nie? <laughs> Wchodzisz, łatwo to wychodzi czasami na telefonie.
Gorzej jak trzeba wrócić.
Masz IKO, nie?
No.
<laughs> No tam parę prowizja i tak dalej, no ale wiesz, no co masz zrobić, nie? Jesteś w takiej sytuacji podbramkowej, no i ja powiedziałem sobie, no dopóki stwierdzę, że zagra 100% wyciągnąłem z tej kariery, że już lepiej się nie da zrobić, zagrać i tak dalej, no to mówię okej, no ale tak to cały czas inwestycja w siebie, w siebie, w siebie. Nie było czasami do rodziców, czasami do kolegi, czasami do drugiego kolegi, do trzeciego, czasami aplikacja, IKO,
Mhm.
Okej.
kredyt gotówkowy, to no kurczę, no panowie, samo życie, nie?
Mhm.
To się wszyscy myślą, że to jest takie super i wiecie, kolorowe, ale no nie, no taka prawda, nie?
Mhm.
Nikt o tym nie mówi otwarcie, no
Nie, to.
Mhm.
ale no trzeba, nie? Bez tego, no nie jesteś w stanie. Jak ktoś liczy każdą złotówkę i myśli, żeby nie zainwestować się, no to sorry.